Witam Cię w kolejnym odcinku naszego cyklu Zacznij medytować. Ufam, że te dwa pierwsze odcinki nauczyły Cię już troszeczkę metody, prostej metody, którą chcę Ci zaproponować. Pierwszy etap to uważność. Jesteśmy uważni, jesteśmy świadomi siebie, tego, co się w nas dzieje, później też innych rzeczy. Później przechodzimy do obecności. Ta uważność nam pomaga głębiej przeżywać obecność drugiego, obecność Boga, też drugiego człowieka w naszym życiu, co jest pogłębione przez Słowo, Boże Słowo, które ma moc. Ludzkie Słowo ma ogromną moc, słowo kocham, słowo nienawidzę ma wielki wpływ na nas, a co dopiero Boże Słowo, które ma moc stworzyć nas, przemienić, oczyścić i uzdrowić. To prosta metoda medytacji dzisiaj posłuży nam do pójścia trochę głębiej. Chcę Cię dzisiaj zaprosić do uważności, która będzie dotyczyła emocji. I to trudnej emocji, lęku, strachu. Z emocjami mamy problem. Bardzo często nie radzimy sobie z naszymi emocjami. Widzimy, że te emocje w nas mocno pracują i oddziaływują na sferę duchową. Robimy później rzeczy, których nie chcemy, wiemy, że są grzeszne, wiemy, że są niszczące, wiemy, że są brakiem miłości, ale to robimy, choć tego nie chcemy. I jedną z przyczyn jest nasza sfera emocjonalna, która jest nieprzepracowana. Co robimy? Od trudnych emocji bardzo często po prostu uciekamy. Uciekamy we wszystko. Pokłóciłem się w domu, to włączę telewizor. Nie myślę, nie czuję, uciekam od tego. Coś wydarzyło się, czego się przestraszyłem, włączę sobie grę. Wypiję piwo. Jestem w stanie uciec od tych trudnych emocji, przynajmniej na jakiś czas. Ale te emocje w nas dalej siedzą. Co gorsza, brzydko mówiąc, gniją. To jedna z przyczyn wielu, wielu problemów, które później mamy również w sferze duchowej. Te nagromadzone emocje nagromadzone w nas. Drugim problemem jest niezrozumienie naszych emocji, które działają, które mają swój proces pewien w nas. Nieprzetrawienie ich, niezrozumienie, nieprzyglądnięcie się im sprawia, że zaczynają często nami sterować, nami kierować. To doprowadza do utraty kontroli nad emocjami.
Więc jednym z rozwiązań tej pracy nad sferą emocjonalną, która ma ogromny wpływ na sferę duchową, jest medytacja. Moi drodzy, jest w nas pewna niechęć zajmowania się trudnymi emocjami. Jest w nas taki niechęć przyglądnięcia się temu, co trudne, temu, co nieprzyjemne. Te emocje są nieprzyjemne, ale ważne jest się im przyjrzeć, przetrawić na medytacji, co pozwala przeżywać te emocje, ale by przestać być ich niewolnikami. Dziś zajmiemy się emocjami naszymi aktualnymi, czyli tym lękiem, strachem, który dziś jest we mnie. Nie będziemy zajmować się sprawami z przeszłości, z historii naszego życia. Na to przyjdzie jeszcze czas, troszeczkę inna będzie wtedy metoda tej medytacji. Dziś zajmiemy się tym lękiem, tym strachem, tym, co dziś przeżywam. Zapraszam do wspólnej medytacji. Rozpocznijmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uświadom sobie swój oddech. Zwróć na niego uwagę. Skup swoją uwagę na swoim oddechu. Przyjrzyj się mu, czy jest szybki, czy wolny. Przypatrz się temu, jak oddech przez nos, nozdrza przenika do twoich płuc. Zauważ, jak porusza się twoja klatka piersiowa, przepona. Zwróć uwagę na powietrze, które wdychasz, jaką ma temperaturę, czy ma jakiś zapach. A teraz przyjrzyj się swoim emocjom. Zobacz, czy jest w twoim sercu jakiś strach i lęk.
Czy jest coś, czego dziś się boję? Strach o najbliższych, o męża, żonę, dzieci. Strach o zdrowie, utratę zdrowia przeze mnie, jakąś chorobę, czy moich najbliższych. Strach o utratę pracy, problemy finansowe. Może w moim sercu jest strach przed drugim człowiekiem, kimś, kto jest agresywny. Boję się może szefa w pracy, może kogoś w szkole, może kogoś z najbliższych, z rodziny, który zachowuje się w sposób agresywny albo nieprzewidywalny. Może jest lęk przed Bogiem w moim sercu, że nie spełniam Jego wymagań, nie jestem dość dobry. Może jest lęk przed porażką, lęk przed tym, że mi się w życiu nie uda i inni mnie ocenią. Może lęk przed oceną właśnie. Może jakiś inny lęk. Zwróć na niego uwagę. Uświadom sobie teraz, jaki lęk, jaki strach jest w tobie, jest w twoim sercu. Przyjrzyj się mu teraz.
Możesz poczuć w tym momencie taką niechęć, chęć ucieczki. Nie martw się. Zaakceptuj, że masz to też w sobie. Masz taką reakcję obronną, chęć ucieczki od tego, co trudne, bolesne. Ale dziś nadszedł czas, by już nie uciekać. Przyjrzyj się temu uczuciu. Jak jest silne? W skali od 1 do 10. Ile punktów dałbyś temu lękowi? Gdzie to uczucie lęku jest w twoim ciele? Każde uczucie przeżywamy dziś w swoim ciele. Przeżywasz je jak ucisk w klatce piersiowej, w żołądku, może jakieś napięcie w ramionach. Gdzie się ten lęk gromadzi w tobie? Opowiedz teraz Jezusowi o tym lęku. Uświadom sobie, że nie jesteś sam. Przecież w twoim sercu mieszka Jezus. Opowiedz Mu o tym lęku. Opowiedz Mu, jaki jest. Opowiedz o tym, jak jest dla ciebie trudny, jak nie chcesz go odczuwać, ale jest. Opowiedz swojemu najlepszemu przyjacielowi, Jezusowi, o tym, co jest głęboko w tobie. Twój lęk, twój strach.
Pokaż Mu ten lęk. Czasami nie trzeba wielu słów, ale pokaż Mu go. Psalm 23, werset 4. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Powtórz sobie te słowa, które wypowiada do Ciebie Jezus. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Przyjrzyj się temu, co w Tobie wywołują słowa, które wypowiada do Ciebie Jezus. Ten, który jest Panem Panów, większym niż cały świat. Ten, który ma wszystko w swoich rękach. Dziś, teraz wypowiada do Ciebie te słowa, kiedy przyglądasz się swojemu lękowi.
Możesz teraz w modlitwie wyrazić to, co przeżywasz. Możesz podziękować Jezusowi, zaprosić Go, czy poprosić o coś. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś ze mną teraz i zawsze. Dziękuję, że jesteś ze mną w tej ciemnej dolinie, która wywołuje lęk, strach. Nie chcę udawać, że nie ma ciemnej doliny. Ona jest. Ale Ty jesteś ze mną. Z Tobą mogę zmierzyć się z całym moim lękiem, przeżyć go, przetrawić i być w końcu od niego wolny. Dziękuję Ci, Jezu. Dziękuję Ci, Jezu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Z naszymi emocjami jest tak, że nie zawsze tak łatwo i szybko je przetrawimy. Jeśli jakiś lęk we mnie jest mocny, nieraz będę wielokrotnie potrzebował przetrawić na medytacji to uczucie, tę emocję. Zapraszam Cię, by ten tydzień poświęcić na to, by przeżywać na medytacji z Jezusem każdy lęk, który jest we mnie, by powtarzać, wracać do tej medytacji i uczyć się, by było to moją codziennością, kiedy pojawiają się lęki, nie uciekać przed nimi, nie tłumić ich, nie dusić, ale przetrawić. Za tydzień przyjrzymy się kolejnej trudnej emocji, która w nas pracuje, gniewowi. Będziemy chcieli nauczyć się ją przetrawić razem z Jezusem. Do zaś z Bogiem.